Cześć, dzisiaj się biorę za Astrę trójkę. Auto wróciło od elektryka. Tam był problem z laserem. Tam podłączył się komputerem, wszystko zaczął tam sczytywać, niby nie widział, nie tego, ale gdzieś mu wyskoczyło, że są świece spalone, świece żarowe. Ja mówię, to ty mi nic tam nie ruszę, ja sobie to sam powymieniam. Dobra, robię na krótko. Tutaj mam kabel do minusa. Wróć. Kabel do plusa. Źle miałem założone. Dobrze mówicie. Do plusa i sprawdzamy iskrzy. Czyli ta będzie dobra. No już bym popłynął, jakbym mu kazał to powymieniać. No ale kojarzy też iskrzy. Kojarzy, że tutaj one były wymieniane chyba 2 lata temu. Jeszcze tutaj tą ostatnią. Ta jest spalona. Tutaj nic nie tego. Prąd dajemy. Taka trochę niebezpieczna tam moja metoda, ale o, jest spalona. Tu nic. Tu jeszcze przejdziemy na iskrzy widać. No, tutaj ta jeszcze. Trójka też. Czyli trójka i czwórka jest do zmiany. No. Dobra. Tutaj te dwie mamy dobre. Trochę pokorodowana, ale jest. Ale jest. Jeszcze jest, tylko sobie wykręcę i dla pewności sprawdzę prostownikiem. Sobie tą nową świecę. Tu mamy plus. Tu jest minus. O. Patrzymy, czy się nagrzewa. Czy coś się dzieje. No. Tak to właśnie powinno wyglądać. Dobra. Tamte dwie sztuki wam pokażę, wszystkiego nie będę wyciągał.
Teraz wyciągnę tą, albo tą wyciągnę, która jest teoretycznie dobra, ale nie wiemy, od którego momentu grzeje, czy od końca, czy od środka żarnika. I tą ostatnią, która jest na pewno spalona, i sobie porównamy. Idziesz zobaczyć?
Co?
Tu mam tą z czwórki spaloną, a ta jest delikatnie tak na końcu. Widzisz? Też jakby tak, może nie grzeje od końca, czy ja tu mam
No.
dziwnie jakoś tak, nie?
No.
To chyba też będzie do wypieprzenia.
No to weź podłącz.
Czy
No to ostatnio, to znaczy przedostatnio jak ten, co wtedy, czy pierwszy raz, co jak wykręciłem wszystkie, to jedna chyba tylko taka końcóweczka grzała.
tu nic. A przy końcu grzała?
No, no, tylko tak.
Tu nic.
A znowu ta, a druga znowu z tej strony. Przy samej tej stronie też.
No.
No. Wtedy chyba wymieniłem, wiem, trzy były, znaczy ja wymieniłem je wtedy wszystkie, nie, ale dwie to całkiem tak to te, a jedna w ogóle nie grzała, nie?
No to też.
O, to niby ten.
Ale tak dziwnie, nie? Nie od samego końca, czy... Czekaj. Zobacz. Ale grzeje to.
Grzeje.
Nie no, jest.
A, grzeje dobrze.
Tą zostawiam.
No. No to jest bez sensu wymieniać to.
No bez sensu.
No, ta chyba też daje, bo fest.
To jest nowa, nie?
Aha, nówka.
No to jest nówka. O.
No. No i to dobrze właśnie.
No.
No mi wtedy sama tak końcówka grzała, a w drugiej znowu aż tu, a przód nie grzał w ogóle.
No, no.
Nie wiem czemu to tak dziwnie jakoś to wtedy było.
No to te żarniki tego, nie? No i też inny czas będzie, nie?
No, no, no inaczej będą się nagrzewać. No.
No, no. Ale szło od tego w tą stronę, czy tylko tu się nagrzewało?
Tylko tu.
Tylko tu. No to no dziwnie, nie?
Dziwnie tak właśnie jakoś tak.
No ale no właśnie tak jak strzelam to... No widzisz, a ta jest całkiem tego przerąbana i febi. No dobra, ciul. Zakładam tą nową i już. Tą co była i tyle.
No przecież.
Nie będę. Tutaj jest nowa, tu jest używana. Ona działała i ją zostawiam. Nie będę robił dodatkowych kosztów. Wiem, że powinno się wymieniać wszystkie, ale też to na pewno jest jakiś rodzaj naciągania. Oczywiście zmieniłbym, gdyby ona nie grzała. Tak tato pokazywał, mówił, w innym miejscu by zaczynała grzać, albo z jakimś opóźnieniem większym, to bym musiał wtedy wymienić, ale tak to zostawiam, bo szkoda mi dobrych części wyrzucać.
No, delikatnie palcami, czy tam delikatnie kluczem bez przedłużki najpierw zacznę wkręcać, żeby tu gwintu nie uszkodził, bo też jest takie trochę jest obawa, że mogę coś tutaj naknocić. A po co? Jest teraz.